W czwartej serii meczów o mistrzostwo Orlen Superligi spotkają się rywale, u których panują na razie zgoła odmienne nastroje. Grupa Azoty Unia Tarnów w trzech meczach zdobyła tylko jeden punkt, stanowczo za mało, jak na przedsezonowe aspiracje. MMTS Kwidzyn ma ich 7 i miano rewelacji początku rozgrywek. Goście będą więc faworytem, ale jak mówi sportowe porzekadło, dopóki piłka w grze. Pechowy rzut Buszkowa. No i teraz gospodarze, goście trafiają i 1-0 dla ekipy z Kwidzyna. Albert Sanek. Smolikow, ale broni Zakreta. Albert Sanek, Smolikow. No, czy zdecyduje się na rzut? Nie do Podsiadły. Podsiadło, ale broni Zakreta. Kolejna świetna interwencja. Blisko straty, jednak przechwycił piłkę Paweł Podsiadło, Podsiadło. No teraz troszkę szczęśliwie, bo po nodze. Wawrzyniak. I Czerkaszczenko. No i znowu gra pasywna. To zdecyduje się na rzut. Już tak pod presją Smolikow teraz. Inna sprawa, że nie zawsze te rzuty są udane. Tymczasem Małecki w kolejnej udanej interwencji. Dobiega końca, 9. minuta spotkania. Ach, blisko teraz straty Tarnowianie. Sanek jednak. Środkowym rozgrywającym za Alberta Sanka i bardzo dobry rzut. Też z podłoża. No to już któraś taka bramka. Świetne dogranie do skrzydła, ale Patryk Małecki po raz kolejny. O, próba teraz z drugim skrzydłem i tutaj też zwycięsko z tej próby wychodzi Małecki. Władysław Parowinczak, Parowinczak. Ależ dynamiczna teraz akcja Smolikowa. Parowinczak, Parowinczak indywidualnie próbuje, dogranie do Adamskiego. Fantastyczna akcja, no to mogło się podobać. I Pałecki po raz kolejny. Albert Sanek, Sanek sam spróbuje, nie, Parowinczak i teraz Molikow, ależ dynamiczna, świetna akcja, 12-7. No i ciężko, ciężko go tam pokonać w takiej walce 1 na 1. No teraz właśnie naprzeciwko niego Bogdan Czerkaszczenko. O, wreszcie udało się. No i mamy grę pasywną. Ale co ciekawe, już teraz Tarnowianie nie grają bez bramkarza. Pozostał w bramce Patryk Małecki, no ale co z tego, jak znowu mamy stratę. No i już 11-12. Patryk Grzenkowicz. No i proszę, mamy remis. No teraz przerwał tą fatalną pasę Dima Smolikow. Smolikow, Smolikow, Parowinczak, Parowinczak sam, no i świetne tym razem dynamiczne wejście. No, kto zdecyduje się na rzut? Czerkaszczenko blokowany przez Adamskiego, próba dogrania do koła, ale nieudana zupełnie. No i Tarnowianie jeszcze przed szansą, ale już chyba nie zdążą.
Patryk Małecki, kolejna udana interwencja. Filip Wawrzyniak na rozegraniu. Ej, teraz techniczny, bardzo ładny rzut. Na dwa koła teraz grają, bo Kucharzyk i Adamski na linii 6 metra. Podsiadło, wreszcie przypomniał sobie, że przecież rzucał. No i teraz gra pasywna i co zrobił Tarnowianie? Jedno podanie już było. Smolikow spróbuje do końca w krótki rok, jakżeż fantastycznie to zrobił. No Smolikow, ależ pięknie teraz dograł do koła, no ale Łukasz Zakreta, świetna interwencja i obronił rzut Jakuba Adamskiego. A w odpowiedzi strata. No i jak się ta akcja skończy? I kończy się bramką dla tarnowskiej drużyny. Świetne teraz rozegranie, podanie na skrzydło, no i z czystej pozycji. A i drugi raz dokładnie taka sama akcja, ale tym razem Patryk Małecki po raz kolejny. Prawinczak indywidualnie próbuje do Smolikowa. Smolikow, ależ fantastyczny, techniczny rzut. Sędziowie tam zgwizdają wcześniej faul i tylko rzut wolny dla tarnowskiej drużyny. Prawinczak. Dima Smolikow, ależ soczysty, świetny rzut. 5 minut do końca spotkania, a tymczasem szał w wykonaniu Smolikowa. Ali Mehtizadeh, on także zdobywa gola. Czy jeszcze MMTS zdobędzie gola? I jeszcze jednego gola zdobywa, 34-26. I takim wynikiem kończy się to spotkanie. No Patryk Małecki oczywiście. Unia Tarnów wygrywa zdecydowanie z MMTS-em Kwidzyn. Czym byłby sport bez niespodzianek? Żegnam się z Państwem tą refleksją. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia z Tarnowa. Mówi Państwu do widzenia Robert Noka.